No siemano, siemano, dziś gramy w Rivals. W dzisiejszym odcinku. Jak coś mnie dodawać do znajomych, pokażę nick, profil. Tu jest znaczy od razu nick, ten Knife Killer, Zberosik osiem dwa. Dobra, to możemy zaczynać pierwszą rundę. Doda- Pisać niki w komentarzach, gramy one v one. A i na TikToku, na live też są, nie? Boże, czemu nie dołączę, każdy mi się boi, czy co? <laughs> Ja zagram jeszcze kilka. Dobra. Boże. Dobra, arena. Jak coś, aimbota nie mam. O kurde. Nie mam. <laughs> Ja używam tylko aimboty na tych, co grają na telefonach i ma, mają ten. No aimboty i się nie da grać. Sorry, że ja mam, ale ten. Komp mi się zepsuł, prawie jest. No i co, ja się zostawię pierwszy raz widzę, że ktoś stoi kulki tak jak ja. Head. Dobra, dawajcie hicika kolejnego jakiegoś. Tak. Ach, cholera. Dobra, dawaj go. Kurde. Dobra, on akurat ma skilla, bo on ten na kompie gra. Ja dzikie... W ogóle, wiecie co? Dzisiaj jak mieliśmy W F i jakiś kidosy miał dzień babci, nie? To przez to mogliśmy na informatyce se grać w Rivals. Ja. Dobra, już mogę odebranie. Pierdolę, dwieście dziesiąty level. A, słaby trochę jest. Nie no, ale ale słaby. Dobra, teraz włączam. Dawaj, tych słabików tam. Ach, ten śliski się zabił. Jezus. Oby z Dodgersami nie spadnę. No ja! Dobra. Teraz przed nami jest Spamer Dodgersami lub. Dobra. Sobie tak, chodź. Chodź. Ja! Co spamer? Dobra. Dobra, nie biorę snajpy. Jest snajpa. Teraz. Uff, się wystraszyłem, że mi headshot zaraz leci. A ty kurde. Oho! Hedzik. Siadł. Hup, hup. Taki Dobra. Hej. I hej. I hej. Dobra, chodź, co by tu wziąć? Weźmy się. Dobra, tak jak wziąć. Dobra, może. Jak? Nie no, tak to się nie będziemy bawić. Sorry. Dobra. Zobaczmy teraz, jak pójdzie na skrzyżowaniu dru... A, Boże, jak ja nie lubię docków, nie? Nienawidzę docków! Nienawidzę docków! Nienawidzę docków! Nienawidzę docków! Nienawidzę docków! Nienawidzę. Patrzcie, jaki hedzik zaraz siądzie. Mm. Tego nie było. Dobra, teraz nie włączę mi to, bo... Sos. Tylko jak tym telefonem będzie miała bota. Jeden, kurde. Zero. Wiem, że przegram. O Jezus! Miał head zaraz. I czekaj, bo ten chyba bota ma na telefonie. No nie telefon, na telefonie. Nie no dobra, aimbociarz, mówiłem ci, zrobię się aimbociarzami. Ja ogólnie nie, nie gram z tym z aimbotem. Jak, mi, jak gramy Ozimana, to pokazujesz, że masz aimbota, kiedy grasz na telefonie. Masz aimbota, ja włączam aimbota, nie masz aimbota, ja nie mam aimbota. Co, jak mi nie strzelił? Oho, no i co? Aimbociarz versus aimbociarz. No nie, kurde, sorry, on na kompie gra. Ale bym na kompik rozwalił, nie? Na informatyce tak rozwalałem z klasy jakby. Nie żartuję, nie żartuję. Oj, oj, oj. Nie no, słaby, ale het, ale het, het, het. Dobra, no tego. Jak przypadkiem zabiję swoim botem tego zioma na kompie, to sorry jak coś. Pozdrawiam tych ziomków, z kim jest, z którymi gram jak coś. Ja mam bota? Nie mam. Dobra, tam jest ten... Boże, no. To już wiadomo, że time, że tak wali z tych heady. Boże święty, za słabiak.
Większego słabiaka nie widziałem w życiu. Słabiaka większego nie widziałem w życiu, nie? Dobra, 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 dobra. Lecimy Gentile, Argentile, haje. Dobra, nieważne. Mama im bociana? Ma chyba. Nie wkurzaj bociarze, nie wytrzymam na imbociarze, to się bierze katany, jest po imbociarzach, spalonych talentach. Na kompie ziom to jakby serduszko. W komentarzu możecie zostawić do tego na kompie i dla każdych ludzi, co grają na kompach. I co jest? <laughs> Ej, dobra, imbociarz zabity, zapomniałem. A wiecie co? <laughs> Ale on mnie teraz pewnie się wkurzy. No co jest? A, zapomniałem. Ja tyle teraz nie Boże. Jak mnie tak nie był, nie? Się dziwiłem. Dobra, teraz muszę za którymś razem. Jak on na kompie mnie rozwala? Ja na kompie bym jego jak mrówka zgniótł. Tego imbociarza też. Boże. Boże, Boże. Gdyby headshota mi strzelił. Szczekam. Ej, ej. Dobra, spamisz, to ja też będę spamił, co? Zabroni mi? Zapomniał chyba, że ja mam medyka. No i z kolcami. Tak, wiem, to czasy spamerskie, ale mam to gdzieś. No i on też spami tym. Ja będę też sam rozwalę. Oj. <laughs> Elka. No to wiecie dlaczego już? Wytłumaczyłem wszystko. Uff, ja na telefon słaby. Drugi odcinek będzie na kompie jak coś. No to mój pierwszy odcinek. I ogólnie odcinki nagrywałem. A nie, sorry, to chyba ten na kompie. O Boże, co ja zrobiłem? Sorry. Sorry. Rip dla niego w komentarzu. Dawajcie go słupeka. Ja myślę, że... Aimbot sto procent ma. Słaby jest. No, nie pojadę. W komentarzach. I coś tam ścichnie w komentarzach, jak coś. Tak uprzedzam. Uprzedzam, żeby ścisnąć w komentarzach i chcecie hejt napisać, rozumiecie? No właśnie. Tak ma być. Gramy. No dawaj ktoś, Jezus Maria, bo... Uuu, no nie wytrzymam, nikt nie dołącza, to walić.
Dobra, no sam będę wyjść. sto trzydzieści ósmy, pięćdziesiąty trzeci versus sto dwudziesty pierwszy. No teraz to wezmę to. Aj, aj, bota muszę wziąć. Bo za botami to tylko... Co ja biorę? Jezu, ja snajpę wziąłem, miałem wziąć tego łuka. Aha, jak nie? A tam mała niewinna pomyłka. Boże! Jezus. Ziom spami uzakiem i myśli, że jest dobry, nie? Mój nick to Kacperowski osiem dwa. Zresztą będzie w komentarzu. Jeszcze potem pokażę. Właśnie co. Na telefonie gra? Na telefonie gra, to lecimy za aimbocikiem. No bo zamiast aimbot R P G, jak coś spami w takich tych. Chyba że się umówimy na jakieś jeden na jeden z aimbotem. Boże. Weź headshot teraz snajpy. <laughs> No, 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 no. Uff. Ciekawe, ile osób jest ode mnie lepszych, tych, z których ogląda film. Pewnie zgaduję, że tyle, ile obejrzy. Nie ma noża. Dlaczego nie ma noża? Nóż jest skillowy, ziomek. No, czekaj, nie ma noża. To nie ma aimbota, ziom. Ziom. To nie. Jezu, co ja piszę to, to korektę na iPhone'ie. Ale... Obiż, o! Nie ma noża, Jezus Maria, on myśli, że będzie rozkazywał. Słabiak. Nie ma noża. <laughs> Przepraszam, no co? Przepraszam. Nie, to jest spoko ziom. Ej, nie, to jest spoko ziomek. Dajcie dla niego serduszko w komentarzu. Polecam szczerze też go nawet, co nie? Co za solidny ziom. Ale przepraszam, czy to... Przepraszam, czy... Przepraszam, wyłączę go, czy... Przepraszam dalej. Tak myślę. Jak przepraszam, dalej gram z botem, to jakby hejtujcie już w komentarzu, tak nie? Nie.
A pewnie nawet nikt nie będzie hitował, bo nawet nikt nie będzie oglądał moje życie. Dobra, ostatnia runda i kończymy odcinek. Dawajcie, dobra, chyba znalazłem trzy. No, Grow a Garden Team. No, dawaj z nim zagram chętnie. No chodź, no chodź. sto pięćdziesiąt pierwszy komp. Jak komp to dra... E, aimbocik wyłączony, jak komp jest. Arena, tylko nóż, jak będziesz chciał, tylko nóż. Tylko łuk, kolce, nóż. To chyba, że on będzie nawet na kompie z kamerem. Jezus. Chyba, że on na kompie R P G to. A nie, dobra, słyszę, że go prowadzę, to myślę, że on gra na nożyki. Cholera, dobry. No, jak na kompie go zmiotę w ogóle. Tak serio, ja na tym, na telefonie go nożem pokonuję, to jest... Na kompie to ja pięćdziesiąt razy lepszy niż na telefonie nożem, to on w ogóle by szans nie miał. Jakby co? Ja się nie chwalę, jak coś. Nawet nie mam czym się chwalić. Jak coś, to się chwalę no skillem. Dawajcie. Czekaj, nagrywam odcinek, kończę rundę. Nieważne. Ja go też. <laughs> O Boże. To nie jest taki dobry jak na komp, szczerze. Jak na komp to on jest mega słaby. Nie wiem, co jest. sto pięćdziesiąty pierwszy level na kompie to moim zdaniem już większe oczekiwania, że będę przegrywał po pięć zero. To takie coś, proszę państwa. Państwa. Ciekawe, czy się wkurzy i dalej będzie grał nożem, czy się wkurzy i nie będzie już grał. O, ty kurde, teraz wygram, ale to nie przeskoczyło to pewnie. I przegrałem. I przegrałem. I dopiero Jezus ma. A nie, strzelił mi head, dobra. Nie jest taki... Nie no, jest dość na komp, ale... Ja dobry nie jestem, czyli on jeszcze gorszy jest, szczerze. Ja może z nim przegram, tak go hejtuję. A na komp? No. Ej, ale na komp, tak na komp on serio jest słaby. Nie wiem, nie wiem, czy mi tylko się wydaje, ale jest na komp dosyć słaby.
A i siema. Jak znacie tym na YouTubie Mimiego, to jakby go też polubiajcie. Tylko nie, nie lubcie go tak jak mnie, bo mnie nikt nie lubi. Mnie... Gdzie on jest? Co jest? Jezus Maria, dobra. Dobra, nie no dobra, lepszy jest niż ja jednak, ale lepszy jest, lepszy jest. A Jezus Maria, nawet nie wiem, czy mi się nagrywa, czy nie nagrywa. Po nagle przegrywam. O ja. Nie no dobra, teraz włączam się, włączam się, patrzcie, jak teraz będę rozmiatał tego jak klocka Lego. Zmiotę go jak klocka Lego z podłogi, jakby, jak mama mi kazała zbierać klocki Lego, mi się nie chciała, a teraz mi się chce, jakby nie. Wiem, że słabo. Ciekawe ile. Zioma. I hedzik, hedzik siadny. Te, teraz siądzie hedzik, widzę to, widzę już. No dobra, to siemano, siemano.